Kto tu się połamał? 3-0 wygraliśmy. Gomez dwie bramki walnął. Munoz się połamał. On pewnie ten najsilniejszy. Pewnie ten najsilniejszy z naszej drużyny na 2 dni. Dobra, to nie jest jeszcze aż tak źle. Nie ty tu rządzisz. Pracuj nad sobą. 34 lata i 70 dni. Ja tu odmładzam drużynę. Pierwszą jedenastkę. Ten Bermejo już może grać. Już ma w miarę przyzwoitą ocenę. Wygryzł cię z oceną ogólną. Gadam byle co. Z Hueską gramy teraz? Czy tu się wydaje? Huesca, gdzie to w ogóle jest w tabeli? Na środku tabeli, ale z czego co kojarzę, to to jest w miarę dobra drużyna. W rzeczywistości. To chyba nawet są na górze tabeli w rzeczywistości. Bo albo się mylę jak zawsze.
Agradecemos su paciencia.
Jaka niestabilna forma.
Las preguntas darán comienzo en breve.
No dobrze, jesteśmy w sensacyjnie strefie barażowej. O, to dam. No to ich nie dało dużo tych morali.
Eso es.
Poprawianie finansów, tak? O 100 tysięcy, no chyba ich powaliło. To by musiał pół drużyny wyprzedać. Kiedy będzie Puchar Króla, ja się pytam. O, 12 stycznia z Saragossą, no to już, to chyba się już pożegnaliśmy z tym turniejem. Dobra, ja liczę na remis przynajmniej. Albo zwycięstwo też tak może na 2-0. Gomez się rozstrzelał. Ile on ma już bramek? Ile on ma bramek? 7. Najlepszy strzelec w tym sezonie. Dobra. Tu trzeba... Czekajcie, jest jakiś inny w miarę sensowny, perspektywiczny zawodnik? O, tego mogę rozwijać. Dobra, i robimy to. Już 53 dostał. Pierwszy trening już się rozwinął. Teraz gramy z tym, co jest w strefie barażowej, no w strefie bezpośredniego awansu. I jeszcze gramy na wyjeździe, no to spadamy na 7. miejsce. Kogo znowu powołali? Znów jego, dobrze, on nie gra w pierwszej jedenastce. O, no nareszcie, nareszcie, nareszcie coś sensownego znajduję. Bo o to mi chodziło. O, tam jeszcze jeden. O, kolejny w miarę sensowny. Dobra, tego też można. O jest, dobra. 81 potencjału, bierzemy go. Sprzedamy go za 2 sezony, tu będzie taki zarobek.
No będzie najlepszy piłkarz w tym klubie. 3 zwycięstwa rządu po 3-1, to będzie znów 3-1 dla nich. Nie, tylko 2-1. Taki farciarze z karnego i w 81 minucie. Dobra, przynajmniej tam się jeden połamał. Nie, zremisowali, dobrze. Tyle dobrego. Dobra, Karazo, wywalasz z tych treningów. Tego trzeba trenować. 1,85 m, to chyba... To już wiemy, kogo nie wystawiamy w kolejnych meczach. No to wszystko będzie mi wpuszczał. Czyli tak, już mamy jakiegoś w miarę bardzo perspektywicznego bramkarza, to oczywiście 1,85 m. Bo jak żeby inaczej. No teraz gramy z tym na czwartym miejscu, więc jeszcze lepiej. No, spadliśmy na siódme i na siódmym zakończymy tą 16. kolejkę. A może znów sprawimy sensację? Nie. Zgodnie z oczekiwaniami. 2-0 dla nich. No muszę grać częściej. No oczywiście, że będziesz grał. Już szczęśliwy. Powiedziałem mu, że będzie grał, już szczęśliwy. Ale śmieszna ocena ogólna. Ten już dostał 59. Ten na prawej obronie dalej 53 ma. Dobra, skupmy się. Bo jeszcze mnie wywalą z tej roboty. Dobra, tego wywalamy stąd. Dobra, bo ten chce grać, to będzie grał. Dobra, lecimy na następny mecz. O, już dziewiąte miejsce, już się zaczyna, już się zaczyna. Spadniemy na 15 miejsce. Znów Gomez dwie bramki. O, dobrze, ten mur strzelił. O, to będzie miał pełną pierwszą jedenastkę na jakieś kilka meczy. A jestem z niego dumny. I znów jesteśmy na szóstym miejscu. Ile tracimy do strefy? Ile tracimy do drugiego miejsca? 46. Dobra, nie ma co liczyć. Dobra, nie ma co liczyć na bezpośredni awans. Tylko na miejsce 3-6 można liczyć. Musimy zbudować w miarę bezpieczną przewagę nad siódmym miejscem. Albo w ogóle nie zbudować i przygotowywać się na następny sezon. W następnym sezonie, na pewno w następnym sezonie, jeśli w tym nie awansujemy, to w następnym sezonie na pewno zaatakujemy i awansujemy. Ten pierwszy sezon to taki przejściowy.
O, dobra, tamtej się połamał następny. Jak już mówiłem, ten pierwszy sezon to jest sezon przejściowy. I nie musimy w nim awansować, ale byłoby bardzo dobrze, jakbyśmy awansowali. A w tym drugim sezonie, jak nie awansujemy, po prostu tak się wbijemy, że zjemy tą drugą ligę. No i co, zwolnili mnie? Dobra, jeszcze nie. No, Malaga, no to obstawiam, że przynajmniej 4 dostaniemy. Kto tam się znów atencjuje? Wywala się, będziecie tu grać. Dobra, Sipsic może jeszcze zagrać. Nie. Może być. Powaliło go. No teraz już jest mniej perspektywicznych zawodników. O, dobra, ten może być. Zarząd powinien się cieszyć, bo ja rozwijam przynajmniej juniorów. A ci się jeszcze mnie czepiają.
Las preguntas comenzarán enseguida.
Na tym samym poziomie, no.
Gracias por su paciencia.
Na tym samym poziomie, no to już... Proszę sobie nie robić żartów na konferencji prasowej. No nareszcie z tym się zgadzamy w tej kwestii.
Muy bien, eso es todo por
Dobra, kto tam chce gry? Alberto, wywalacz stąd. O, mieszkasz na SPD, nie wiedziałem. Dobra, chodzisz tu, chodzi Sipcic, bo się atencjuje. Kto tam chciał? Lopez chciał gry. Dobra, będzie grał. Jak przez niego przegramy mecze, to jego wina. Malaga na wyjeździe i... Chyba takie cukierki, jak kojarzę. No, remis prowadziliśmy. Bardzo dobry wynik. W ciemno biorę. Dobra, jeszcze parę spotkań. No i tak, tracimy 4 miejsca do szóstego, 4 punkty do szóstego miejsca. Możemy się już żegnać z barażami. Przygotowujemy się na drugi sezon. Chyba od początku pierwszego przygotowujemy się na drugi sezon. Ale teraz to już można pełną parą się skupić na rozwoju juniorów i przygotowaniu się do awansu. To ten sezon to taki przejściowy jest. Nie musimy awansować od razu. Co to jest za klub? Ja tego absolutnie nie kojarzę. Dobra, na jakim miejscu to coś jest?
Na 15. Jesteśmy wyżej niż Las Palmas. Jedyny sukces w tym sezonie. Jesteśmy wyżej od lokalnego rywala. Dobra, może wygramy ten mecz. 3 porażki z rzędu mieli. Kurwa. Ja nie chcę, żeby mnie zwolnili. Co to musimy zrealizować? Wypracuj 15 na chyba jak powaliło. Sukces krajowy. Dobra, no. Z Ligą możemy się już pożegnać. O awans. Ekspozycja marki to na pewno zrealizujemy. Obniż wynagrodzenia piłkarzy, no. Zamknijcie się w łeb. Ja nie będę... Dobra, może... O dobra, może to też uda się zrealizować. No muszę grać wcześniej, przecież ty już grasz. Co ci chodzi, koleś? Dobra, ostatni trening w tym odcinku, szybko, szybko. Dobra, tutaj mogę robić pożegnanie. To byłoby na tyle w tym podzielonym na 3 części odcinku. Deportivo! Pracują sobie, jak przegramy, to cały sezon w piździe, jeśli o to chodzi. O nie, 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 nie. Nie, kurde. Dobra, przedłużamy kontrakt z nim. Dobra, w dupie z nim. Deportivo. Może wygramy. Zamykam oczy. 3-1, Alonso się połamał. Dobra, ale po trupach do celu. I koniec. Jeden punkt. Ale śmiesznie, nie? Co nie popatrzcie, hehe, heheszki, nie? No heheszki. To 9. miejsce, nie?